To, co widzicie w tej chwili na ekranie, to wzmacniacz takiej, takiej dosyć mało znanej firmy Blue Circle. To jest kanadyjska manufaktura założona przez takiego dosyć ekscentrycznego gościa. No ale zdaje się, że też już jej nie ma, to znaczy w tym sensie, że nie produkuje już sprzętu audio. Robiła to, o ile, o ile wiem, o ile to, to nie jest wiadomość jakaś nieprawdziwa, myślę, że nie, do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Po czym pojawiła się informacja, że zaprzestali działalności. No i tutaj właśnie przed, przed nami jest jeden z ich takich sztandarowych produktów, czyli monoblok, wzmacniacz monofoniczny B C dwa, B C dwa. Jak nie trudno się domyślać, potrzebne są dwie takie jednostki, żeby sobie zapewnić stereofonię. Ciekawa sprawa, no oczywiście jest duży, jak widać, cały w drewnie, front metalowy. Może uda mi się go pokazać też od frontu. Wzmacniacz w klasie A. No i trafił do mnie z taką usterką, że na wyjściu tego wzmacniacza pojawiło się napięcie trzydziestu siedmiu do trzydziestu ośmiu woltów, co spowodowało śmierć kolumn głośnikowych. No i trzeba było coś z tym zrobić. Wzmacniacz przyjechał z Krakowa. Zdaje się, że nikt nie chciał się podjąć naprawy. Trochę się nie dziwię, ponieważ nie ma do niego żadnej dokumentacji praktycznie. Przeszukałem internet jak Chuck Norris od góry do dołu i od deski do deski i nie udało mi się znaleźć nic praktycznie. W związku z tym trzeba się opierać tutaj na, powiedzmy sobie, znajomości topologii takich wzmacniaczy. Ten, jak widać, dodatkowo jeszcze jest właściwie takim wzmacniaczem o mieszanej konstrukcji, dlatego że to, co widzicie tutaj, to lampa. To jest lampa sześć S N siedem, podwójna trioda i ona, ona zapewnia wzmocnienie jako stopień wstępny tego wzmacniacza. Natomiast to, co tu widzicie, to jest zestaw dość imponujących radiatorów.
na których, w których to radiatorach osadzone są po dwa w każdej sekcji tranzystory M J tysiąc pięćset trzy, zdaje się. O ile zdołałem dobrze odczytać, bo są trochę zamazane napisy, ale to zdaje się są one. Co by się zresztą komponowało, że tak powiem, konstrukcyjnie tutaj. Jak widzicie, dwa transformatory, cała bateria, cała bateria bezpieczników, które jednakowoż nie uchroniły kolumn przed nieuchronną śmiercią, no bo przy trzydziestu siedmiu woltach na wyjściu to raczej właśnie jest nieuchronne. W każdym razie nie ułatwia to odsłuchu, mówiąc trochę sarkastycznie. Sprawdziłem lampę, ona jest sprawna, więc teraz przystąpię do sprawdzenia i naprawy tego sprzętu, ponieważ tutaj właścicielowi mocno się spieszy, więc właściwie to późną nocą się za to zabieram. <clears throat> Muszę powiedzieć, że jak na wzmacniacz, który kosztuje kilka tysięcy dolarów, w każdym razie tyle kosztował, kiedy był nowy, nie wiem jaka jest teraz obecna cena, jest ich mało, więc nawet trudno na eBayu sprawdzić, chyba że jakieś aukcje sprzed lat. Obecnie nie widziałem żadnego wystawionego na sprzedaż wzmacniacza tego typu B C dwa. No więc jak na taki właśnie sprzęt dość kosztowny i uchodzący z audiofilski i na dodatek handmade, ręczna robota, to spodziewałbym się jednak dużo bardziej dokładnego montażu. Ja znalazłem w tym egzemplarzu trzy zimne luty, po prostu nieprzylutowane elementy. Być może to była kwestia transportu, ale po prostu te złącza są dość niechlujne. Ja już część poprawiłem, przynajmniej na tyle, żeby one były pewne, po prostu pewnie się trzymały. Jeszcze za chwilkę pewnie się nimi zajmę, no, żeby je trochę jakoś tutaj, no, żeby ładnie wyglądały, krótko mówiąc. Myślę, że ten sprzęt zasługuje na trochę uważności. W każdym razie udało mi się oprócz tych zimnych lutów zlokalizować usterkę i okazało się, że tutaj winowajcą jest ten oto element, czyli T P, T I P, T, T I P T I P sto jedenaście. To jest, proszę Państwa, tranzystor Właściwie taki układ Darlingtona, dwóch tranzystorów plus rezystory i dioda wewnątrz. No i tutaj trochę pod presją czasu działałem, ale udało mi się dobrać taki tranzystor. Okazuje się, że dwa S D czternaście czternaście również może śmiało pełnić jego rolę. Ma nawet nieco lepsze parametry niż ten tutaj. Tym bardziej, że on w torze audio tutaj nie, jakby nie, nie, nie jest chyba podłączony. Mówię chyba, bo tak mi tutaj to wy-, wygląda, jeśli chodzi o właśnie miejsce jego usytuowania w całym tym układzie. Montaż jest taki właśnie punktowy, właśnie trochę tak, taki, taki <laughs> powiedziałbym nieco staroświecki, na, który można porównać do montażu takiego punktowego sprzętu lampowego, gdzie się wieszało elementy bierne na cokołach lamp, na łączówkach i tutaj jest dość podobnie. W każdym razie e, dwa czy trzy zimne luty, uszkodzony tranzystor, ale wzmacniacz działa. Pytanie teraz, e, czy to jest wszystko już? Napięcie na wyjściu jest już poprawne, nic się nie dzieje. Natomiast ja bym bardzo chciał jeszcze tutaj w tym wzmacniaczu sprawdzić offset, czyli napięcie na wyjściu. Ono jest sprawdzone, to jest, ale moim zdaniem jest dość spore, bo mierząc na zaciskach to ono wynosi zero dokładnie, ale mierząc względem masy to jest tam około zero przecinek osiem dziesiątych wolta. Więc nie wiem, czy to producent tak tutaj przewidział, czy nie. No ale też nie za bardzo widzę tutaj możliwość regulacji. Co prawda jest tutaj rezystor nastawny, taki, taki precyzyjny, wieloobrotowy. Widać go tu. Wybaczcie takie gwałtowne cięcie poprzedniego fragmentu, po prostu bateria się skończyła. Ale nie będę już powtarzał ujęcia, tylko kontynuuję, jest późna pora. No właśnie, tutaj mamy ten wieloobrotowy rezystor nastawny, potencjometr regulowany jak kto woli. I on może służyć w zasadzie tutaj do dwóch celów, do jednego z dwóch celów, czyli albo regulacja offsetu, albo regulacja prądu spoczynkowego. I spróbuję, spróbuję sprawdzić, czy delikatna zmiana położenia tego potencjometru wpływa na e, napięcie, które pojawia się na wyjściu wzmacniacza. Tak to wygląda. Wzmacniacz rzeczywiście pracuje w klasie, w klasie A, ponieważ tutaj te tranzystory emitują imponującą, e, imponującą ilość ciepła. O ile o cieple można mówić, że jest jakaś jego ilość, no ale umówmy się, że na użytek tego filmu można. E, więc e, tu rzeczywiście można sobie ogrzać na pewno spory pokój przy dłuższej pracy. Gdzieś tam nawet doczytałem na jakimś forum, że wzmacniacz powinien być tam dwie godziny, powiedzmy po dwóch godzinach pracy osiąga swoje najlepsze parametry. Ktoś tak uważał. <clears throat> Nie wiem, czy mogę podzielić to zdanie, no ale niech już tak zostanie. Dobra, teraz jeszcze co zrobię, to sprawdzę lampy. Mam ich tutaj kilka dostarczonych przez właściciela. Tutaj mamy, tutaj mamy odmianę sześć S N siedem G T. Ona się trochę różni co do parametrów od lampy sześć S N siedem po prostu. Są inne napięcia anodowe, ale myślę, że to przewidział producent i dopuszcza zastosowanie również takich lamp, ale sprawdzę już pozaustrojowo. Zobaczę, jakie mają parametry, parametry, jakoś tam je opiszę i tyle. A ten monoblok już będę składał i za chwilkę postawię na stole drugi, żeby sprawdzić, czy poprawnie działa i czy nie ma tam podobnych niespodzianek jak w tym tutaj. No, swoją drogą też trochę zadziwiające, że napięcie tak wysokie pojawiło się bezkarnie zupełnie na wyjściu głośnikowym. Skutkowało to dotkliwymi stratami. Nie wiem, jak to jest skonstruowany układ wyłączania, wyłączania, odłączania wyjścia w momencie pojawienia się stałego napięcia o zadanej wartości na zaciskach głośnikowych. Nie wiem po prostu. Trzeba by to jakoś przeanalizować. Ważne, że działa i że jest naprawiony. Jeszcze dla uzupełnienia to jest wygląd monobloku Blue Circle po założeniu bocznych ścianek. Jak widzicie, ładnie jest wykonany. Jeszcze za chwilkę może pokażę Wam front, tak żeby dopełnić obrazu. I tak się prezentuje jego front. No to akurat ujęcie trochę nie pozwala pokazać imponujących rozmiarów tego wzmacniacza. Dwa trzeba sobie takie postawić w pokoju i można delektować się dźwiękiem w czystej klasie A. Przy okazji ogrzewając sobie pomieszczenie. Piękny wzmacniacz, trochę gorzej może wykonany, a może były to ślady po jakiejś nieudolnej dosyć naprawie. Trudno powiedzieć.
Nie mogę też ocenić jego brzmienia. Słuchałem tutaj na takich warsztatowych kolumnach, które złe nie są, nawet całkiem dobre, no ale jednak to nie ta klasa, co ten wzmacniacz Blue Circle. Na tym więc kończę opowieść o tym e, ładnym urządzeniu. Można powiedzieć druga odsłona e, pracy ze wzmacniaczami Blue Circle B C dwa. E, to są dwa monobloki, przypomnę. Tutaj patrzycie na wnętrze jednego z nich, e, obok stoi drugi. E, winowajcą pojawienia się na wyjściu tego wzmacniacza wysokiego napięcia, to znaczy wysokiego, no, w sensie podwyższonego, było to napięcie trzydziestu siedmiu woltów. Okazał się ten tranzystor, właściwie to jest układ dwóch tranzystorów w konfiguracji Darlingtona. Wymagał wymiany. Pierwotna, pierwotna wersja, że tak powiem, tego elementu zastępującego oryginalny okazała się dość dobra, ale, ale jednak nie tak dobra, jakbym potrzebował, ponieważ był to tranzystor w obudowie z tworzywa sztucznego, identyczny jak ta, ale ta tutaj jest jednak metalowa. W związku z tym pojawiał się dosyć duży dryft napięcia, dlatego postanowiłem wymienić go jednak na taki, który będzie całkowicie zgodny z oryginałem. No i tak właśnie tutaj się stało. Tranzystor jest na swoim miejscu, napięcie na wyjściu na zaciskach wynosi zero woltów praktycznie. Przy okazji zmierzyłem też lampy. Tu jest jedna z nich, w monobloku obok znajduje się druga. Tutaj dobrałem je tak, żeby parametrami były jak najbardziej do siebie zbliżone. No i cóż, no i sprawdziłem też napięcia na rezystorach emiterowych. Są identyczne w obu kanałach, no i też zgodne, można powiedzieć, z moimi tutaj przewidywaniami, uwzględniając moc wzmacniacza, jego moc uzyskiwaną na określonej impedancji, no i ilość elementów w stopniu końcowym. Tak mniej więcej powinno być właśnie jak, jak to wygląda w obu tych wzmacniaczach. Więc biorąc pod uwagę, że ten tutaj to jest jakaś referencja, był sprawny, to znajduję tutaj potwierdzenie tego, że naprawa była skuteczna. Choć przyznam, że bez dokumentacji to zawsze jest jednak pewna taka, no pewien taki niedosyt i pewna niepe-, niepewność, pewna niepewność, masło maślane, no ale trudno, niech, niech tam będzie, że tak się wyrażę. No więc teraz pozostaje mi tylko skręcić oba te wzmacniacze. Może jeszcze Poświęcę minutę tutaj na omówienie parametrów tych lamp, które, które tu widzicie, ponieważ dostałem oprócz dwóch lamp, które tutaj były zainstalowane w samych monoblokach, jeszcze trzy inne. No i spośród tych pięciu wybrałem dwie takie najrówniejsze i najmniej, najmniej zużyte, o najlepszych parametrach, krótko mówiąc, które znalazły się we wnętrzu tych wzmacniaczy. No, tyle na razie, jeśli chodzi o wzmacniacz. Może jeszcze dwa słowa o lampach. No dobrze, monobloki gotowe do działania. Ten akurat jeszcze zaznaczony e, z zapisanym napięciem, jakie występowało na zaciskach głośnikowych. No już nie występuje, ale wiadomo, że to jest ten egzemplarz, który, który był niesprawny. E, no cóż, wzmacniacze w klasie A, tak jest opisywane w dostępnych mi informacjach, ze swojej natury są mało efektywne i muszą dużo ciepła odprowadzać do atmosfery. Ich sprawność nie jest duża, ale mają inne zalety. Ten akurat e, odprowadza do atmosfery ciepła wyjątkowo dużo. Jest tutaj dziesięć elementów wykonawczych. No i wielkość tych radiatorów nie jest przypadkowa. Natomiast użyteczna moc to siedemdziesiąt pięć watów przy ośmiu ohmach. <clears throat> Jaka jest moc pobierana, tego nie wiem. Ważne jest, że pięknie gra.